Siemaneczko, z tej strony Antek, a to jest w końcu odcinek z Q and A, ale żeby było ciekawiej, e, będą tu już też tutaj materiały z pierwszego terenu w nowej stajni. Nie przedłużając, przejdźmy do pytań, bo jest ich całkiem sporo. E, Pierwszy, jaka była twoja pierwsza reakcja na to, że będziesz mieć konia, czy będziemy mieć? Wiecie co? Wiadomo, no człowiek się cieszył, tak, bo, bo raczej miał to być fryz. Wiadomo, spełnienie marzeń Aty i w ogóle, no to się cieszyłem. Yy, nawet się człowiek gdzieś tam, wiecie, no łezka, łezka poszła, no nie będę ukrywał, ale później, wiecie, do mnie tak trafiło, że kurde, to jest jednak taka odpowiedzialność i w ogóle, że jednak, wiecie, będzie się trzeba tym zajmować. I można by powiedzieć, że przez chwilę byłem nawet nieco przerażony, ale mimo wszystko szczęśliwy. No ale tak, tak to właśnie mniej więcej wyglądało. Jakiego konia chciałbyś mieć w przyszłości? I to jest pytanie, które powtarza się najczęściej. Yy, kilkukrotnie, jaka maść i w ogóle, jaka ten, yy, jaka rasa. Powiem wam, kurczę, nigdy się tak nad tym nie zastanawiałem, ale podobają, podobają mi się kwartery. Aczkolwiek ostatnio mm, im więcej różnorodnych koni widzę na żywo, tym więcej maści mi się podoba. Raz może nie, ale kurde, no maści jest dużo, tak? I naprawdę mogą powychodzić takie rzeczy, że kurde... No ale ja tam jestem jednak, wiecie, za, za gniadymi, yy, przepraszam, za karymi, chociaż ładny gniadoszek też byłby fajny. Też, yy, kurde, teraz w stajni w Podolinie stoi taki, nie wiem, to się, to myszaty, tak? Taki szary. No kurde, no... Nie odpowiem wam na to pytanie, tak? Bo jednak nie zawsze ten, ten wygląd i ta rasa jest najważniejsza. Chyba jednak ta, kurde, ten taki charakter, na to bym chyba bardziej patrzył. Jakbym już, wiecie, powiedzmy, byłyby dwa konie, jeden by mi się bardziej podobał, ale byłby, powiedzmy, w cudzysłowie głupi, a drugi by tak charakterem pasował mi bardziej, byłby taki jak ja, na przykład taki jak Dante, bo Ata twierdzi, że jesteśmy bardzo podobni yy, właśnie charakterami, to jednak wybrałbym tego, z którym, wiecie, no, że czułbym, że mógłbym z nim mieć taką dużo bliższą relację, nie? Hmm. Ulubiona maść konia. No, no kary, no. Co tu dużo mówić. Hmm. Ulubiony koń z filmu? Wow! Wow! Ulubiony koń z filmu.
Ja pierdzielę, ej. Szczerze, nic mi takiego w sumie nie przychodzi do głowy, ale y, Ata mi kiedyś pokazywała o tym koniu wyścigowym, on się nazywał Sekretariat, tak? Sekretariat, no, no to myślę, że ten, bo film mi się bardzo podobał. Yy, no jednak koń grał tutaj, powiedzmy, główną rolę, tak? Więc będzie to Sekretariat. Yy, jazda motocyklem czy jazda konna? Wiecie co? To i to sprawia mi jakąś tam przyjemność, ale jednak jazda motocyklem. Co byś wybrał? W ogóle nie mieć nic wspólnego z końmi, czy nie jeździć na motocyklu? No, odpowiedź może tutaj co niektórych zasmucić, no ale znowu, gdybym miał wybierać między, między jednym a drugim, to jednak wybrałbym te motocykle. Dobra, na ten moment to by było na tyle. Za chwilę nagram gdzieś w nieco innej scenerii, bo właśnie wracam do domu z roboty. Cyk! Jestem już w domu. Uuu, musiałem pozałatwiać kilka rzeczy. Między innymi odebrałem psi bufet, czyli jedzonko Leonia. Psi bufet. Pamiętajcie, że na kod Leo otrzymacie trzydzieści pięć procent zniżki na pierwsze zamówienie i dwadzieścia procent na kolejne? Tak? Czekajcie. Muszę sprawdzić, nie chcę was wprowadzić w błąd. O, trzydzieści pięć procent zniżki na pierwsze zamówienie i dwadzieścia pięć procent na kolejne. Dobra, przy okazji, że już coś tam zacząłem nagrywać, to odpowiem na kilka pytań kolejnych. Yy, czy kiedyś będziesz mieć swojego konia? Hmm. Wiecie co? Yy, czy swojego, swojego to nie wiem. Naszego. Yy, jak już mielibyśmy... No nie wiem. Yy, u nas Atom nie ma takiego czegoś yy, twoje, moje. Raczej jest nasze, więc jak coś, to yy, byśmy mieli kolejnego po prostu. Dalej. Czy twoim zdaniem ciężko jest nagrywać na YouTubie? Mm, kurde, odpowiedź nie jest tutaj prosta, bo dla jednej może być to trudne, dla jednej może być to łatwe. Mi na przykład jeszcze dwa lata temu byłoby ciężko, bo ja raczej jestem taką osobą raczej cichą, taką wiecie, skrytą. Nie lubię za dużo mówić, więc podejrzewam, że u mnie granie i nagrywanie powiedzmy czegoś, no, przykład grania, to ja bym się wpatrywał w monitor i bym klikał, bym coś robił, tak? W ogóle bym nie mówił. Ale gdzieś tam jak zacząłem yy, Zacząłem robić TikToki, tak, to gdzieś tam się, powiedzmy, otworzyłem i przychodzi mi to nieco łatwiej. Więc to zależy. Jeśli jesteś osobą skrytą, zamkniętą, to jest na początku ciężko. Trzeba zrobić ten krok do przodu i gdzieś tam, wiecie, po szczebelkach tak coraz wyżej, nie? A jeśli jesteś osobą otwartą, mega komunikatywną, zwariowaną, towarzyską, to myślę, że nie będziesz mieć żadnego problemu. Ach, kolejne. Ha, ha, ha. Jaką grę najlepiej ci się nagrywało do tej pory? O kurde, najlepiej? Powiem wam tak. Eee, pff, aż wejdę we wszystkie playlisty, które mam. Będzie mi po prostu łatwiej. Co my tutaj mamy za gry? Mm. Cholipka. Najlepiej. Powiem wam, Plaga mnie mega wciągnęła. Eee, pff, no. Kurde, ta, ten klimat tam. Hogwart. Myślę, że Hogwart Legacy, ale teraz gram w Red Dead Redemption, więc wiecie. Na ten moment Hogwart, tak? Bo go skończyłem, jakby znam całą historię. Ale może się to niedługo zmienić na rzecz R D R dwa. Czy, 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 nie, czekajcie, to było. Czy planujesz nagrać coś z Atą wspólnie razem grając? Tak, są takie plany, ale, czy kurde, nieraz chcieliśmy to zrobić, ale wiecie, zawsze coś i tak jakoś albo Ata się źle czuła, albo ja się źle czułem i tak jakoś, no, jeszcze do tego nie doszło, ale będzie, będzie, spokojnie. Eee... O, to jest fajne pytanie. Czy myślałeś przed poznaniem Aty, żeby nagrywać na YouTubie? Yy, słuchajcie, tak, myślałem o tym. Yy, I w sumie na YouTubie innym są moje stare filmiki z wyjazdów motocyklowych, ale to są właśnie filmiki z wyjazdów, gdzie wiecie, ja tak raczej yy, nic nie mówię. Yy, a takie nagrywanie, powiedzmy jak teraz, takie gameplaye, yy, czy te streamy, które, live'y, które gdzieś tam od czasu do czasu się pojawiają, yy, miałem w planach, z tym, że yy, chciałem najpierw kupić lepszy komputer, żeby po prostu grać w lepsze gry, ale jak się później okazało, wcale to wcale nie jest najważniejsze, tak, żeby mieć mega super kompa. Aczkolwiek przydałoby się już nawet nie tylko w kwestii mm, grania i nagrywania gier, ale późniejszej obróbki, tak, żeby było po prostu szybciej. Czy będzie kontynuacja Plagi? Eee, tak, będzie kontynuacja Plagi. Mimo że ostatnio masę gier pousuwałem, żeby zrobić miejsce dla Red Dead Redemption dwa, to Plagę zostawiłem, bo Bo chciałbym po prostu, chciałbym ją dokończyć, tak? Bo historia mi się mega podoba i pamiętam, jaki byłem podjarany na samym początku, gdy w to grałem. Ulubiona gra na ten moment. Kurczę, ulubiona gra? Cholera jasna. Nie wiem, yy, ogólnie, jeśli chodzi ogólnie, no to wydaje mi się, że wygrywa tutaj Wiedźmin. Ulubiony film. O cholera. Yy, Władca Pierścieni. Cała trylogia. Nie jestem w stanie wybrać yy, konkretnej części. No dobra, yy, to Powrót Króla niech będzie. Na resztę pytań odpowiem za chwilę. Jestem właśnie przed nagrywaniem dla Was kolejnego odcinka z, z Red Dead Redemption dwa i postanowiłem, że odpowiem jeszcze na kilka pytań. Planujesz nagrać inną grę o koniach w przyszłości? Kurczę, inną grę o koniach? Kto wie, zobaczymy. Myślę, że raczej coś się takiego pojawi, bo jednak spora część z Was jest raczej właśnie, wiecie, taka końska, że tak powiem, i pewnie dużo osób chciałoby takiej serii, chociaż no, zresztą widać to, że te serie, gdzie są konie, mają najwięcej wyświetleń, tak jak na przykład Rival Stars albo właśnie teraz Red Dead Redemption. Czy zagrasz z Atom w Minecrafta na modzie z F E M? Nie, powiem wam, że nie. Mi jakoś mm, nie, nie siedzi mi to, wiecie? Ten mod z F E M. Ulubiona gra o zombie. O kurde, ulubiona gra o zombie. To chyba będzie Days Gone. Oczywiście nie ma tego na YouTubie, bo gram w to sobie czysto prywatnie. Ile chciałbyś mieć subskrypcji? Kurczę, szczerze nigdy się nad tym nie zastanawiałem. Jakby mm, bardziej patrzę na to, ile po prostu osób ogląda, ogląda moje filmy, tak? Subskrypcje w sumie nic nie znaczą chyba. Chyba właśnie ten odbiór tych filmów jest ważniejszy. Także nie odpowiem. Chociaż nie, na razie na ten moment chciałbym wbić w momencie, kiedy to nagrywam, czyli piętnastego czerwca. Chciałbym mieć dwa tysiące z tego względu, że na dwa tysiące jest specjal, którego ben-, który będę chciał gdzieś tam, wiadomo, kiedyś nagrać i wam wrzucić. Hmm. Czy gdyby nie Ata, byłbyś youtuberem? Co to znaczy być youtuberem? Yy, Pierwsze moje filmy, pierwszy swój film na YouTube'a wrzuciłem Bo ja wiem, z pięć, sześć lat temu. Mm, był to chyba unboxing paczki e, od militaria kropka p l. Pamiętam, bo wtedy można było na, w programie lojalnościowym zdobyć takie no, dodatkowe punkty, które później można było na rabat wymienić. Mm. No a później te wyjazdy motocyklowe, jeszcze zanim poznałem A T, tak więc e, powiedzmy byłem youtuberem. Znaczy jestem, od, yy, ale to właśnie były takie filmy, gdzie wiecie, yy, rzadko kiedy była moja twarz i raczej mm, no było to inne youtubowanie niż teraz, tak? Czy byłbym, gdyby nie Ata? No myślę, że tak. Myślę, że tak, bo gdzieś tam w poprzednich pytaniach na to odpowiadałem. Jak chciałbyś, aby rozwinął się kanał? Eee, huh. Jak bym chciał, aby rozwinął się kanał? Chciałbym, aby rozwinął się na tyle, że powiedzmy będzie taka, no że po prostu będzie więcej takich luźnych vlogów. Znaczy wiem, że fajnie by było, gdybym to po prostu nagrywał, po prostu to robił, wiecie. Mm, tylko no na razie jakby, no nie wiem, uczę się tego, tak? Te luźne vlogi wydaje mi się, że troszkę ciężko mi przychodzą. Eee, ale na pewno gdzieś tam w przyszłości chciałbym być kojarzony z czymś więcej niż tylko gry. Więc może więcej wyjazdów takich motocyklowych fajnych bym chciał yy, i vlogów z fajnych miejsc. O, o właśnie. Chciałbym, aby rozwinął się mm, ten kanał bardziej w takim kierunku, kurde, teraz mi brakuje słowa, nie wiem, turystycznym, przygodowym takim. Wiecie, o co chodzi. Mam nadzieję. Będziesz robił jeszcze kiedyś live? Yy, ostatnio był live spóźniony z okazji Dnia Dziecka, mocno spóźniony. Tak, yy, będą live'y. Yy, ostatnio po prostu, no tak nie było czasu przez te ostatnie takie pół roku, nie? Ale myślę, że, że wrócę do live'owania, z tym, że wiadomo, nie będzie to codziennie, ale raz na jakiś czas. Będę się starał. Oczywiście zaobserwujcie mnie na Instagramie, aby być na bieżąco, bo tam zazwyczaj informuję dużo wcześniej, że będzie live. Antek podłoga ety na Instagramie. Hmm, czy zagrałbyś Atą w Słodki Flirt? Co to w ogóle jest Słodki Flirt?
A few moments later.
Symulator randek. O kurde. Wiecie co? Nie wiem, czy ja bym w to zagrał, ale myślę, że Ata, Ata by chyba mogła w to zagrać.
Mm-hmm. Dobra, ostatnie pytanie na ten moment. Która seria najprzyjem... Którą serię najprzyjemniej ci się nagrywa? Ja pierniczę. Nie wiem, ten chyba Rival Stars i Red Dead Redemption. Kurde, obie mi się... Że w, w Rival Stars już chwilę gram, tak? Red Dead Redemption dopiero zaczynam. Chyba Rival Stars, ale z tego względu, że po prostu ja wiem, że wy to chcecie oglądać, że to po prostu ma mega wyświetlenia. Może dlatego mnie to tak napędza. Ale generalnie wszystkie obecne serie mi się dobrze nagrywa, chociaż takimi main są teraz właśnie y, Rival Stars i Red Dead Redemption. Dobra, biorę się do nagrywania odcinka, widzimy się za chwilę.
A few moments later.
O, słuchajcie, jest już po północy. Ja właśnie e, obrabiałem dla was Rival Stars kolejny i troszkę się zdenerwowałem, bo nie podłączyłem chyba mikrofonu, albo go nie, znaczy nie, podłączony był, ale chyba go nie przełączyłem po prostu i nagrał się dźwięk z kamery i po prostu a, tragedia. Lecę dalej z pytaniami. Jakie serie najbardziej chciałbyś zrobić? Kurczę, nie wiem. Yy, już długo myślałem właśnie o Red Deadzie. Yy, no i w tym momencie to realizuję. Jak się poznaliście z Atą i ile jesteście razem? No z Atą, wiecie co? Yy, poznaliśmy się w sumie dzięki motocyklom i było to tak, że w sumie już gdzieś o tym mówiłem chyba na poprzednim Q and A, że robiłem na TikToku w sumie live'a odnośnie motocykli dosyć późno w nocy. No i Ata akurat tam była i tam, wiecie, coś tam pytało o prawko i w ogóle. I tak jakoś się po prostu zaczęła rozmowa. Toczyło się to toczyło, no i już w sumie prawie dwa lata jesteśmy razem. Patrzcie, jaki świat jest, kurczę, jakie życie pisze niesamowite scenariusze. Czy będzie kontynuacja Minecrafta? Matko boska, nie wiem, po prostu ostatnio jak nagrywałem tego Minecrafta, ja wam tego nie mówiłem, ale ja tak zginąłem w lawie, tak się wkurzałem, zginąłem raz i wiecie, uff, dzień przerwy, dobra, okej, jeszcze raz nagrywam. I po prostu zginąłem w tak paskudny sposób, że myślałem, że rzucę myszką, nie? I stwierdziłem, że pierdzielę, na razie odstawiam Minecrafta, ale myślę, że kiedyś wróci. Myślałem, że o nagrywaniu The Sims cztery. Myślałem.
Ale co z tego będzie? Kurczę, ciężko mi powiedzieć. Możliwe, że kiedyś się pojawi. Co tam u Leosia? U Leosia już dobrze. Ostatnio było u weterynarza, miał malutkie tam problemy ze zdrowiem, miał ropniaka generalnie na szyi, trzeba było mu tą ropę odsysać. A, masakra. Na szczęście już jest dobrze. Kiedy The Walking Dead? O kurczę, The Walking Dead generalnie już się może nie pojawić na kanale, bo jakby, nie wiem, nie czuję takiej mocy, żeby to kontynuować. Jakby takie klikanie, takie tylko klikanie, no nie wiem, nie jara mnie to. Fajna seria, ale nie wiem, nie mam takiego parcia na kontynuację tego. Czy grałeś kiedyś w jakąś grę, która zapowiadała się świetnie, a okazała okropna? Na szczęście nie, przynajmniej tak mi się wydaje. Kurczę, no chyba nie było takiej gry. Eee... Czy masz swoje ulubione miejsce, w którym czujesz się bezpiecznie i szczęśliwie? No oczywiście, to jest... Yy... Nie no, może nie każde miejsce, w którym jesteśmy z Atą, ale mieszkanko. Ja lubię ten nasz własny kąt. Ja tutaj się czuję szczęśliwie i bezpiecznie, zdecydowanie. I uwaga, ostatnie pytanko. Hej, mam takie dość dziwne pytanko. Czy ty myślisz o oświadczeniu się Laurze? Kurde, chyba nie mogę tutaj na to odpowiedzieć, ponieważ Ata będzie pewnie to oglądać. Tak więc zostawię was z tym pytaniem w niepewności. Z tym pytaniem zostawię was w niepewności. I w tym momencie zapraszam was na obejrzenie takich urywków z naszego ostatniego terenu, terenu w stajni Podolin, na którym pojechaliśmy, no w sumie w dosyć, Boże, przepraszam, jest już po północy, ja po prostu nie myślę. Język mi się plącze, jestem zmęczony po ponad dwunastu godzinach pracy, po nagraniu dwóch odcinków Red Deada, po prostu jeszcze teraz to montowanie, no masakra. Zapraszam was na mm, urywki z terenu, w sumie naszego pierwszego, te- nie, przepraszam, mojego pierwszego terenu, bo Ata już wcześniej jeździła. Mojego pierwszego terenu yy, w stajni Podolin na przeogromnym koniu. Zobaczcie to sami.
Super koń!
Ja wiem, gdzie jechać, ale ci nie powiem.
No dobra, ja teraz chcę być gotowa na to, co będziemy mijać.
Będziemy mijać Dante na pewno.
Okej.
Prr.
Dobry koń. Tylko uważaj, bo ona się czasami cofa.
O.
Czasami się przyłoży łuki, ona się cofa.
Kubka.
Pięknie tu jest. Teraz kamienie są straszne, tak? Okej. Straszne kamienie.
O. No, idź, idź.
Dawaj, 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 łyda, łyda.
No. Hop, hop. Idziemy.
I idziemy.
Super koń. No, hop, dawaj. No, hop.
Jak?
To trochę lepiej. Co ty, kochanie, robisz? O, dobrze, że mam to nagrane. Jezu, długi ten kłus. O matko.
Brawo, fantastyczna jesteś.
Przecież super koń.
Naprawdę jesteś dobrym koniem.
Przecież ja na tośce to robiłem takie kilkumetrowe, kilkunastometrowe.
No teraz to był kawałek.
No.
Ale dawałeś radę tam odgrezować coś?
No, tutaj trochę bardziej wyczułem.
No.
No i tak wytrzepało.
Jezu, jestem taka szczęśliwa!
No, ale ja też tak mam, teraz nie rozumiem.
No. No.
Dwa razy.
Wszystko okej, Ola?
Tak.
One tam mają taki zaciesz z tyłu.
U mamy okej?
Tak, tak, tak gdzieś.
Lepiej już teraz pewniej, jak ten kłus był?
No, chyba ta. Ale nie, po tym pierwszym to byłem zestresowany.
A potem?
No nie, ten drugi już troszkę pewniej.
Wita.
Powoli, powoli.
Jaki dzik by na ciebie nie wyleciał, to miał.
Daj miejsce.
Tak sobie będę mówił, jestem czołgiem.
To strasznie słodkie. On te paseczki. Tak. Tak. Tu coś biega po krzakach jakby co?
O! Trzaski z prawej.
Słyszę.
Hejo, zwierzę, tu są ludzie, pa!
Okej.
O! No, góra. Pierwszy raz mi się schyliła, żeby, żeby trawę skubnąć.
O. Super.
O, a tu jest paśnik.
No.
Ej, lady, głodomorze, leć. Lewo? Aha, tu jest taka ścieżka, faktycznie. Fuh. Prr. Powoli, lady, powoli.
Okej. Super go. Uwaga.
O, dobrze, że ja się położę.
Łukasz, uważaj!
Farfaden. Dla mnie strasznie, ona nie, nie może być nawet.
On wygląda jak pet.
Oho, czekaj, bo Dante kusuje.
Ale ładnie.
A to zefir.
Tak.
Chodź.
Lej, lej, jaki ładny.
Cześć, chłopaku.
Nie, to nie jak, to jak tak stoi w trawie, to wygląda jak dziwa.
Ale on szczęśliwy jest, ja pierdzielę.
No.
Jeszcze te światełko.
No. Teraz ją trzymaj, bo ci pójdzie do stajni. Możesz już zsiąść, jak chcesz.
Na pewno.
Możesz, tak.
O, koniu. Największy koniu, kurde, w stajni. Największy koń w stajni. Trafił się mi. Tak. Koniu, dzięki. Dzięki za ten teren, kochana. Mm.